Cześć, z tej strony Oli, kanał podróżniczy Gdzie Indziej i w tym krótkim filmie opowiem Wam o naszych najbliższych planach, gdzie jedziemy, na ile jedziemy i co ze sobą spakowaliśmy. Nie doczekałem się jeszcze jingla, tutaj takiego wprowadzenia trailera na YouTube'a, więc bez cięcia postaram się cały ten materiał nagrać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Obstawiam, że się nie uda, ale do rzeczy. Jest sobota, wczesne godziny poranne w Warszawie, a my już w poniedziałek lecimy do Madrytu, żeby we wtorek stamtąd przelecieć do Buenos Aires. Przed nami 2,5 miesiąca w podróży. Ruszamy 12 stycznia, wracamy 31 marca. W tym czasie odwiedzimy 4 kraje, chociaż ten jeden jest niepewny i naciągany. Wylądujemy, tak jak wspominałem, w Argentynie. Tam będziemy przez kilka tygodni. Z Argentyny przejedziemy do Chile, żeby tam zrobić szlak pieszy w chilijskiej części Patagonii. Później wrócimy do Argentyny, odwiedzimy Ziemię Ognistą, czyli najbardziej na południe wysunięte tereny, na których w ogóle żyją ludzie. To miejsce określane jest jako koniec świata. Z Ushuaii, z Ziemi Ognistej wrócimy do Buenos i po kilku dniach w Buenos 2 marca lecimy do Boliwii. Z Boliwii po niecałym miesiącu tam będziemy wracali już do Europy, do Hiszpanii i stamtąd do Polski. 4 kraje, czyli Hiszpania, Argentyna, Chile, Boliwia. Ale ja Hiszpanii wcześniej nie liczyłem do tych czterech, bowiem mówiłem o jednym naciąganym, jest to Brazylia. Gdy będziemy w Argentynie na granicy argentyńsko-brazylijskiej przy wodospadach Iguazú, chcemy na jeden dzień przekroczyć granicę, żeby też te wodospady zobaczyć z drugiej strony, od strony brazylijskiej. Czy będzie na to czas, czy się uda? Nie wiem, mam nadzieję, że tak. My z Martą już raz żeśmy w Brazylii tak nieoficjalnie byli, gdy podczas naszej pierwszej podróży po Ameryce Południowej na trójstyku granic pomiędzy Peru, Brazylią i Kolumbią, gdy byliśmy w dorzeczu Amazonki, wtedy trochę na nielegalu przekroczyliśmy granicę, poszliśmy zobaczyć pierwszą brazylijską miejscowość za granicą. Na szczęście jest to w pełni legalne tam, tutaj już trochę więcej będzie formalności, bo będziemy chcieli oficjalnie przekroczyć granicę. Mamy nadzieję, że to się uda. Czyli będziemy tak, w Argentynie w środku lata, bowiem styczeń, luty to jest lato w Argentynie. Gdy będziemy w Buenos, Mendozie czy przy wodospadach Iguazu, temperatury mogą sięgać nawet powyżej 30 stopni.
Będziemy w argentyńskiej i chilijskiej części Patagonii, gdzie temperatury mogą być znacznie niższe i mogą nas spotkać opady śniegu. Do Boliwii przelecimy na koniec pory deszczowej i Boliwia jest krajem bardzo górzystym, będziemy dość wysoko, powyżej 5000 metrów nad poziom morza. Może uda się jakiś trekking zrobić, żeby wejść nawet wyżej. To już dużo będzie zależało od naszej kondycji i kasy, czy zostaną jakieś pieniądze na organizację takich trekkingów. Musimy zabrać sporo sprzętu i musimy być gotowi na różne warunki atmosferyczne. 2 lata temu, jak byliśmy w Ameryce Południowej, raczej w większości sytuacji byliśmy w ciepłych warunkach. Gdy robiliśmy jakiś trekking, no to było jednodniowe wyjście, byliśmy wwożeni w góry, więc jakiś taki sprzęt bardziej specjalistyczny nie był potrzebny. Wtedy też nie braliśmy ze sobą namiotu, nie braliśmy ze sobą zimowych śpiworów. Teraz będzie zupełnie inaczej i zaraz Wam pokażę te rzeczy, które chcemy zabrać. 14 stycznia lądujemy w Buenos Aires. Jest lato. Wylot mamy z zimnej, bardzo zimnej, zaśnieżonej Warszawy. Minus 13 stopni dzisiaj pokazuje termometr. To akurat dobrze, bo sprzęt zimowy przyda nam się później w Patagonii czy w wyższych partiach Boliwii. Ale czapka od słońca, okulary, krem z filtrem planujemy kupić dopiero na miejscu, dlatego że tam jest sezon, tam to powinno być w szerokim dostępie, o wiele łatwiej dostępne niż tutaj u nas w Polsce. Ale spodenki krótkie, dwa zestawy, kilka koszulek z krótkim rękawem. Ja akurat nie będę brał ich dużo, wezmę dwie, tę argentyńską, którą mam na sobie, oraz taką moją nieśmiertelną, którą biorę na każdy wyjazd, żółtą koszulkę firmy Patagonia. Z takich jeszcze letnich rzeczy to oczywiście sandały. Gdzieś tu sobie nawet przygotowałem. Biorę takie najzwyklejsze tewy, w których też już dłuższy czas chodziłem, bo to będą buty na spacery po mieście, na jakieś krótkie wypady, pewnie na te wodospady Iguazu. Tamtej strefie już bardziej nawet tropikalnej, to też w tych sandałach będę ruszał, bo buty te duże, zakryte to taki model La Sportivy, który poprzednio miałem w Ameryce Południowej, w którym też wchodziłem na 5000 w Ekwadorze, w którym zdobywałem wulkany, tylko tym razem zaopatrzyłem się w wersję z membraną goretekową. Wcześniej miałem zwykłe, to jest La Sportiva TX4. Kiedyś chodziłem w nich nawet na Camino, ale na Camino są moim zdaniem zbyt pancerne, zbyt ciężkie i są też zbyt ciężkie na spacery w 30 stopniach w miejscowości Mendoza czy też koło Iguazu, więc po to sandały. Sandały na trekkingach będą przydatne w obozowiskach, jak już wygrzebiemy się rano z namiotu, trzeba będzie szybko przejść do toalety, to też te sandały są przydatne. I biorę też klapki pod prysznic zwykłe, Z Decathlonu najbardziej podstawowy model, takie za 9,99 można kupić. One są wbrew pozorom bardzo, bardzo długotrwałe. Ja z nich już od wielu lat korzystam. Mało ważą, mało jest smutno, jak gdzieś tam znikną, ale od lat tam kilka par już złożyłem i generalnie polecam. Ten czas letni będzie dość przyjemny. Myślę, że to będzie fajny odpoczynek po tej jesieni, po początku zimy, czy po zimie po prostu w Europie. Ale też nie potrwa długo, bo 25 chyba stycznia, o ile dobrze pamiętam, mamy lot do Patagonii. No i tam zaczną się przygody. Tam w ogóle wynajmujemy samochód, mamy już zarezerwowane, opłacone auto i będziemy po tej argentyńskiej części Patagonii przez około 10 dni tym samochodem sobie jeździli od miejsca do miejsca. Mamy zamiar i zobaczyć pingwiny, i zrobić kilka trekkingów po okolicy, takich jedno-dwudniowych. Mamy w planie taki trekking z namiotem gdzieś w Parku Narodowym. I właśnie, dlaczego ten nasz bagaż jest tak duży, bo to może też o tym powinienem powiedzieć. My żeśmy spakowali się z Martą wspólnie do jednej takiej dużej torby transportowej, bo na lot z Warszawy do Madrytu kupiliśmy sobie po prostu nawet nie pamiętam, czy lecimy Ryanem, czy Wizzerem, ale 20-kilowy bagaż rejestrowany, więc nadajemy 20 kilo bagażu. Myślę, że się zmieścimy na nasze dwie osoby w tych 20 kilogramach. Elektronika, jakieś takie podstawowe, drobne rzeczy weźmiemy na pokład i to jest wszystko, co mamy. Trzeba liczyć, że tak po 10 kilo na głowę, może po 11, 12. Sporo rzeczy jest wspólnych, namiot, menażka, jedzenie, mamy też sporo jedzenia, do czego jeszcze zaraz przejdę. Czyli tak, mamy te nasze bagaże podzielone trochę na letnie i trochę na wyprawowe i tu jest właśnie namiot. Są maty samopompujące, są śpiwory zimowe, te same, które mieliśmy na trekkingu w Japonii, dlatego że no, temperatura w nocy na tym trekkingu chilijskim, który chcemy odbyć, może być w okolicach paru stopni. Będzie też fragment koło lodowca, gdzie no, będziemy podczas trekkingu przekraczali przełęcz, gdzie po prostu jest lód, gdzie jest mroźno, jest bardzo zimno. I również w Boliwii, jeśli będziemy nocowali gdzieś na 3-4 tysiącach metrów nad poziom morza, to też taki śpiwór z komfortem poniżej zera, minus 5, to wydaje mi się odpowiedni. W Japonii w nocy nie zmarzliśmy, znaczy twarze, nosy oczywiście mieliśmy zmrożone, ale jak się dobrze opatulimy w ten śpiwór, to jest bardzo ciepło, jest bardzo przyjemnie. To wszystko zajmuje miejsce. Waży również, to nie są rzeczy ciężkie, bo jest to sprzęt już specjalistyczny i zarówno taka mata, jak i śpiwór, one nie przekraczają praktycznie kilograma. Ale co jest bardzo ważne, ja o tym też często wspominam na moich prelekcjach, ja staram się na takich wyjazdach dłuższych, gdzie Jeżdżę stylami łączonymi, jest kilka krajów i tylko kiedy mam taką możliwość, to staram się korzystać z tak zwanych depozytów, to znaczy znajduję jakieś miejsce, do którego mogę później wrócić. I tutaj takim miejscem jest Buenos Aires, gdzie po prostu część sprzętu bezpiecznie zostawiam. Czy to na przykład na lotnisku, w przechowalni bagażu, w takich specjalnych szafkach, czy to w zaprzyjaźnionym hostelu. Jeśli nocujemy jakieś rodziny, to czasami po prostu pytamy, czy jest opcja u nich coś zostawić, przechować na miesiąc, dwa i zostawiamy te rzeczy, które nie są potrzebne. I tak chodząc po górach w Kolumbii nie woziliśmy ze sobą masek do snorklingu, a będąc w Indiach i jeżdżąc po Gujaracie nie mieliśmy ze sobą zimowego sprzętu, który później zabieraliśmy do Japonii. I podobnie będzie tutaj. My praktycznie od razu po wylądowaniu w Buenos, my z tego samego lotniska, na którym lądujemy, z niego też będziemy później lecieli do Patagonii i tam chcemy zostawić w przechowalni rzeczy zimowe, namiot, śpiwór, maty i jedzenie. O jedzeniu wspominałem. Bierzemy ze sobą liofilizowane jedzenie. Z kilku firm zrobiliśmy taki wybór jedzenia wegańskiego, bo na tym trekkingu i zarówno tym w Patagonii argentyńskiej, i tym długim w Patagonii chilijskiej, no my tam będziemy potrzebowali kalorii, będziemy potrzebowali jedzenia. Jedzenie tam na tych kempingach można kupić, ale jest ono bardzo drogie, więc kilkaset kalorii dziennie będziemy sobie zapewniali takimi posiłkami liofilizowanymi. Kilka kilo takich posiłków mamy ze sobą i one stanowią w dużej mierze ten nasz bagaż. Myślę, że jak przylecimy do Boliwii w tym locie z Buenos Aires nie do La Paz, lecimy na lotnisko Viru Viru, ale w tym locie do Boliwii już będziemy mieli znacznie lżejsze plecaki. Zostanie ten sprzęt zimowy, ale jak odpadnie kilka kilo jedzenia, no to na pewno będzie nam znacznie, znacznie lżej. Jesteśmy też gotowi na deszczową pogodę. Mam ze sobą tutaj taką fajną kurtkę i wiatroszczelną, i od deszczu, która na pewno w Patagonii się przyda, bo tam warunki bywają bardzo, bardzo kapryśne. Chcę Wam też pokazać te potrawy liofilizowane, bo to jest w ogóle super sprawa. Tutaj mamy kuskus wegański, 73% warzyw w różnych proporcjach. Mamy też pasta mit oliven vegetarisch, czyli po prostu pastę z oliwkami wegetariańską. I takich opcji właśnie, różne rodzaje makaronów, kuskusu, ryżu. Co my tam jeszcze wzięliśmy? Ziemniaki. To będzie to, co będziemy jedli podczas tych naszych górskich eskapad. To jest coś, co nam się nie zepsuje po drodze, wymaga to tylko wrzątku. Mamy ze sobą palnik kupiony jeszcze w Japonii, więc to też lubię w tych podróżach, że te rzeczy, które gdzieś tam kupiłem, potem ze mną razem sobie jeżdżą po dalekich krajach i zwiedzają inne kontynenty, więc palnik japoński, menażka polska, woda będzie chilijska, czy też argentyńska. Doczytaliśmy, dowiedzieliśmy się, że na przykład podczas tego trekkingu w Chile tam wrzątek jest dostępny na kempingach, w schroniskach, więc trochę bez problemu sobie po prostu te potrawy zalejemy. Jeszcze chciałem Wam jedną rzecz pokazać. Otóż nabyliśmy drogą kupna taką torbę transportową dość dużą. Torba do 90 litrów ma pojemności i my do tej torby będziemy wkładali większość naszych rzeczy na tą podróż low costem z Warszawy do Madrytu, na powrót z Madrytu do Warszawy, ale też będziemy korzystali z niej jako tej torby, w której będzie depozyt. Czyli gdy zostawimy po prostu tę torbę na lotnisku w Buenos z tymi naszymi wszystkimi rzeczami zimowymi, z tym jedzeniem, to ja sobie po prostu takim niewielkim plecaczkiem, to jest w ogóle też super sprawa, mój plecak na szlaki długodystansowe, mój, bo go kupiłem, ale zaprojektowany przez Agnieszkę Dziadek, przez firmę On My Way. To jest taki bardzo fajny, lekki plecak, on się właśnie tak fajnie składa, zgina, więc łatwo go można transportować, łatwo go można gdzieś tam w różnych skrzynkach na lotnisku zmieścić, jeśli on nie jest w pełni wypakowany, ale jest super pakowny, 42 litry, więc spokojnie mi wystarczy na taki 8-dniowy trekking, żeby i jedzenie, i wodę, i wszystkie potrzebne rzeczy, namiot, śpiwór tutaj spakować. Z tym będę wędrował, pewnie jeszcze o tym plecaku będę trochę podczas wędrówki opowiadał, a jak będzie zapotrzebowanie, mogę też później jakąś recenzję przygotować, bo na razie z nim i byłem na Camino, i byłem, jak szliśmy z kumplem dookoła jeziora Wigry, i wziąłem go w polskie góry raz czy drugi, więc jakieś już doświadczenie mam, już się polubiliśmy, ma bardzo i pakowne kieszenie boczne, kieszenie na pasku biodrowym, naprawdę super sprawa. Mam też, no to jest bardzo ważna rzecz w ogóle w podróży, taką saszetę na dokumenty, na elektronikę, na no różne potrzebne rzeczy, z którymi po prostu danego dnia się przemieszczam, bo jak będę szedł sobie, nie wiem, na kawkę rano w Buenos i nie będzie mi towarzyszyła kawka na wynos, tylko taka na miejscu, no to fajnie gdzieś spakować dokumenty, spakować telefon, może wrzucić kamerę, bo będzie chęć coś nagrać. Miałem już ją w Indiach, miałem już w Japonii, naprawdę super się spisywała. I z takich rzeczy, które wprowadzam dopiero do mojego ekwipunku notes, teraz będę notował, spisywał, czyli poza filmami, które na pewno będziemy kręcili tam na miejscu W Ameryce Południowej. To też może ode mnie kilka jakichś dłuższych form. A za chwilę już w ostatnim wejściu opowiem troszeczkę o elektronice, bo to też jest dość rozbudowana kwestia. Gdy wyjeżdżałem pierwszy raz na taką dłuższą podróż do Indii w 2013 roku, to miałem ze sobą telefon, który jeszcze nie był smartfonem i czytnik. Nie, nawet czytnika książek przecież nie miałem. Mieliśmy wtedy są dwie książki, którymi się wymienialiśmy i walczyliśmy, żeby ich wszystkich nie przeczytać. Więc to jeszcze było przed czytnikiem książek. Raz na 10 dni wysłałem SMS-a do domu, że żyję. Czasem udało się znaleźć kafejkę internetową. A teraz tak. Latarka czołówka, no to jasna sprawa, na te eskapady z namiotem, trekkingi to się zawsze może przydać, ale mamy tak. Smartfon, który służy, jak wiecie, do wszystkiego. Robienia zdjęć, kręcenia filmów. No, nie będę Wam opowiadał, do czego służy smartfon. Wszyscy sobie zdają sprawę. Słuchawki, też obowiązkowa rzecz. Wiemy już, jak często, zwłaszcza czy to w Azji, czy w Ameryce Południowej, głośno może być, czy na ulicy, czy w miejscach noclegowych, czy w transporcie, więc słuchawki obowiązkowo. Powerbank to takiego mocnego 20 tysięcy bierzemy, żeby móc ewentualnie część tych sprzętów też naładować, ale też już raczej konieczność, zwłaszcza na tych trasach pieszych. Czytnik książek, bo długa podróż nie zwalnia z obowiązku czytania książek, więc warto zawsze mieć ze sobą czy to książkę, no ale książkę jedną weźmiesz, maks dwie, nie więcej, a w przypadku czytnika masz nieograniczone możliwości. Co tu jeszcze mamy z elektroniki? Kostka do ładowania, to kupiona przez Martę dosłownie dzisiaj, ale zawsze staramy się też taki bajer mieć ze sobą, dlatego że na przykład w Boliwii jest inny rodzaj gniazdek, więc musimy mieć przejściówkę, która tutaj jest wbudowana. I do tego bardzo fajna opcja, nawet jak będzie normalne gniazdko, tak jak w Argentynie się będzie zdarzało, podłączamy się i tu mamy możliwość naładowania zarówno przez USB-C, jak i przez to standardowe USB 2.0 kilku sprzętów za jednym razem, a jest co ładować, dlatego że tak, wy tego nie widzicie, no bo ja kręcę siebie teraz tą kamerą, ale mamy kamerę, którą będziemy te filmy nagrywali, do tego jest kijek, no kijka ładować na szczęście nie trzeba, mamy taki bardzo prosty, ale mamy mikrofony, tutaj mam mikrofon podpięty, mikrofony z akumulatorem, to jest no konieczna sprawa, żeby ten głos brzmiał. Ładowarka z bateriami do kamery, teraz mamy trzy tutaj baterie, czy jedna jest w kamerze, dwie tutaj, więc kamera jest nowa, poprzednia się zużyła, więc teraz liczymy i na lepszą jakość filmu i na to, że te baterie będą na dłużej starczały. Do tego mamy pendrive'a, którego można podłączyć bezpośrednio do iPhone'a. Do tego kilka kart pamięci wymiennych do kamery. Czy to wszystko z elektroniki?
Chyba tak, a nie, jeszcze bardzo ważna sprawa i zarazem podziękowania, bo ostatnio na urodziny dostałem Garmina, czyli zegarek, który będzie mi mierzył, ile przeszedłem i pokazywał, która jest godzina. Na razie te dwie opcje udało mi się uruchomić, czyli wiem, ile kroków, ile pięter zrobiłem, ogarniając sobie wszystkie rzeczy do tej podróży i mogę sprawdzić, że teraz jest 13:04, więc super, wiem co i jak. Dzięki wielkie wszystkim tutaj darczyńcom. I tutaj ważna sprawa. Ładowarka do Garmina inna niż ta do baterii do telefonu, inna niż do mikrofonu, więc tak, mam oddzielny kabelek do Garmina i to też ważne. Tutaj się łączy z Garminem, ale muszę mieć wejście takie jak w tej przejściówce, żeby się w ogóle podładować, bo do iPhone'a mam już USB-C, USB-C. Do tego kabel USB-C, USB-C taki awaryjny, żeby móc ładować naraz właśnie, czy to telefon i słuchawki, czy telefon i powerbanka, czy telefon i coś tam jeszcze. Do tego oczywiście mój Kindle to jest, no Kindle w ogóle to jest super sprzęt, on bardzo długo wytrzymuje. Ja mojego Kindla kupiłem ponad 10 lat temu, więc to jest jeszcze stary kabelek do niego gdzieś mi to, a jest. Taki mam króciutki też do ładowania, po prostu albo będę przez powerbanka to przepuszczał, albo będę szukał gniazdka gdzieś obok z półeczką, żeby móc go naładować. Na szczęście jego ładować za często nie trzeba. I chyba już kończąc, podstawowa rzecz, którą polecam brać w takie podróże, gdy nocujecie w różnych miejscach, czasem też w hostelach. My w Patagonii i w Argentynie i w Chile będziemy nocowali w hostelach. To jest kłódka. Czasami w tych hostelach są szafki, gdzie można je zamknąć na kłódkę, ale kłódkę dodatkowo trzeba sobie wypożyczyć i za to zapłacić. Dużo to nie waży, przydaje się, od wielu lat też korzystam. I też śmieszna sprawa, ja nawet z nich korzystam czasami, jak jestem w miejscu, gdzie dają własną kłódkę. Czyli ktoś daje kłódkę, ale nie wiadomo, ile osób ma te klucze. Nie wiadomo, czy ktoś, kto poprzednio nocował sobie tego klucza nie dorobił. No nie wiem, tak już nie chcę wchodzić w teorie spiskowe, ale ja tę kłódkę moją zaczepiam, znam do niej kod i takie dwie kłódki zawsze ze sobą bierzemy. Życzcie nam bezpiecznej podróży, życzcie nam szczęśliwej podróży i nasze podróże, przypomnę, można wspierać stawiając nam takie wirtualne kawy poprzez portal Buy Coffee. Tutaj gdzieś wrzucimy zaraz tutaj albo tutaj, jestem słaby w takie rzeczy, albo tam, albo tam, no jakoś to wrzucimy. Wrzucimy taki kod QR oraz w opisie filmu będzie link. Jak w tego linka się kliknie, to można przejść na naszą stronę Buy Coffee i nam taką kawę postawić, bo my te podróże póki co staramy się finansować samemu, ale to wasze wsparcie, wsparcie, które dostaliśmy też od Was podczas naszej podróży po Indiach i Japonii, było znaczące, dużo nam pomogło i może tutaj z Waszą pomocą uda się czy to zobaczyć pingwiny, czy to jakąś wycieczkę dodatkową na lodowcu sobie wykupić, czy może po prostu przetrwać w jakichś lepszych warunkach, więc Jeśli tylko jesteście w stanie, chcecie, to jest oczywiście dobrowolne i jest to jakaś nagroda za naszą pracę, którą wykonujemy, pokazując Wam świat, to będziemy wdzięczni. My tę podróż będziemy relacjonować na Instagramie w postaci stories, w postaci zdjęć czy rolek. Wszystko zależy oczywiście od dostępu do internetu i czasu, który będziemy mieli. Będę starał się, tak jak już mówiłem, notować jakieś dłuższe formy, czy to na Facebooka, czy to na Instagrama przygotować oraz będziemy kręcili filmy. Jest to jakiś rodzaj pracy i jest mi zawsze bardzo miło, kiedy widzę taką wiadomość w skrzynce mailowej, że ktoś X postawił Ci kawę, postanowił wesprzeć Waszą podróż, Twoją twórczość, więc będę za to wdzięczny. Dziękuję serdecznie i widzimy się z Buenos Aires. Adios. Odpowiadając na pytanie, czy na Camino w sierpniu jest ciepło, odpowiadam, że czasem jest, a czasem nie.